To oni to tworzą, zawodnicy, trenerzy, to musi być człowiek, żeby ten sukces był. Trzeba sobie postawiać cele i trzeba do nich mocno dążyć, bo tylko wtedy może ci się udać i możesz być szczęśliwym. To był chyba najważniejszy moment, w których tak naprawdę już wiedziałem, co będę robić na pewno w życiu. Kwalifikacje olimpijskie czwarte w Warszawie, gdzie miałem 19 lat, a trzech wchodziło, tak, to tak bardzo blisko. Miałem jechać na Mistrzostwa Świata, przed Mistrzostwami Świata się skontuzjowałem, plecy 7 miesięcy leczyłem i potem pojechałem na ostatnie kwalifikacje tak naprawdę z marszu. I w pierwszej akcji tak naprawdę złamałem 3 palce i wtedy już tak naprawdę mentalnie moja kariera zapaśnicza jako zawodnika się skończyła. I mówiłem do żony, że odpocznę sobie tak teraz od zapasów, nie będzie tyle wyjazdów, wszystkiego na obozy, ale 3 miesiące minęły, no coś tam brakowało i w Rajkowach tak naprawdę gdzieś tam się pojawiła szansa, że jakąś taką małą sekcję otworzyć, tak, i jeszcze z sali wiejskiej, tak, i mówię, a co tam spróbuję, tamten żonę namówiłem. No i tak to się wszystko gdzieś tam zaczęło tak naprawdę, jeśli chodzi o szkoleniowca. Już każdy dzień to był dla mnie takim frajdą, mega. Znowu wiedziałem, że kocham zapasy i już nigdy chyba nie zwątpię w te zapasy, jeśli chodzi o miłość do tego sportu.
Zbieramy grzybki, prawa,
Jeżeli chodzi o pierwsze kroki, to takie dosyć trudne były, no bo wiadomo, nie wiedzieliśmy, jak to się wszystko robi, jak się zaczyna, żeby załatwić tutaj wszystkie formalności, więc zaczęliśmy najpierw prowadzić zajęcia w Rajkowach. Wszystko to zaczęło super działać.
A wiesz, jaki jeszcze będzie fajny efekt? Jak ona cię będzie nagrywała, ty będziesz tak patrzył i tak nagle na kamerę się.
Długo się zastanawialiśmy nad nazwą, że tak powiem, klubu, no ale wyszło BLOCZEK Team.
I pomachaj.
Pierwsze wrażenia to trudno tutaj sięgnąć aż tak daleko pamięcią, ale wiem, że nie mieli łatwo, bo pierwsze swoje kroki stawiali nie w samym Pelplinie, a w Rajkowach, w naszym sołectwie, gdzie warunki naprawdę były ekstremalnie trudne.
Tak, no wiedziałem, jakim zawodnikiem był Adam, wiedziałem, jaki prezentuje typ charakteru, także to jest człowiek, który uparcie dąży do celu i to było tak pewnym gwarantem, że odniesie sukces. Dzisiaj z perspektywy czasu wiemy, że to był początek bardzo pięknej drogi.
Trener Adam, pamiętam, przyjechał do Lubichowa poprowadzić jakiś trening, ponieważ tam trener szukał jakiejś pomocy trenerskiej, kogoś, kto mógłby zająć się tym klubem. No i tak poznaliśmy się. Jeszcze pamiętam, że wtedy nie trenowałam, bo bolały mnie plecy i tak nawet nie wiedział, jak trenuję na macie, ale potem pojechałam z nimi na obóz pierwszy i tak to się zaczęło.
Przyszła na trening, to od razu, to w oczach jest wojownik i wojowniczka <laughs> dokładnie, tak? A więc pierwszy moment wiedziałem, że to coś będzie, jak ją zobaczyłem już parę ten, to mówię, o, będzie fajnie. Ja gdzieś tam mówiłem na taki obóz nasz pierwszy w Bożenkowie, naprawdę ci, co byli, to naprawdę myślę, że miło wspominają, <laughs> mimo tego, że tam warunki takie spartańskie, ale to mówię, to te warunki tak właśnie kształtują te charaktery. A więc no nie, Magda od razu jak ten wpadła w oko takie trenerskie, że to będzie to coś.
Wydaje mi się, że tutaj dużą atmosferę też buduje trener, no bo jednak jak tutaj na przykład przychodzimy na trening i nikt nie krzyczy, nie mobilizuje nas, no to też się nie chce tak samo trenować, jak ktoś przychodzi z energią i tutaj nas mobilizuje do tego trenowania.
Cały czas praca, pracujemy! O, brawa! O, pierwszy raz! O!
No bardzo duże wsparcie mam właśnie od trenera Adama. Jak zawody były, czy właśnie też na treningu, to wsparcie było mega duże, mentalne, no i też, żeby się dobrze przygotować, to można pochwalić.
Jutro standardowo godzina 10:00 siła. Wstać, zrobić ciężki trening, bo bez treningu nie ma żadnych szans. Tak jak mówię, jeżeli będzie dyscyplina, jeżeli będzie zaangażowanie, tak, to mamy szansę na wynik, tak, wspólnie, wszyscy razem. A więc myślę, Madzia, jeśli pozwolisz, to przeprowadzisz dzisiaj nam piękną, wspaniałą rozgrzewkę.
Klub reaktywował się W roku 2015 działa mniej więcej w tej chwili około 1,5 roku. Naszą młodzież w klubie BLOCZEK Team zrzeszamy w całej gminie Pelplin. Mamy zajęcia w Rajkowach, w Pelplinie, a więc działamy tutaj na całym terenie gminy, obok gminy i wszystkich tych terenach.
Przed nami medalistki Pucharu Polski w zapasach w stylu wolnym. Magdalena Głodek, srebrna medalistka oraz Paulina Kuros, brązowa medalistka. Dziewczyny, jak oceniacie swój start na zawodach?
Ogólnie z zawodów jestem bardzo zadowolona, ale pozostaje taki lekki niedosyt, bo nie udało się zdobyć tego złotego medalu.
No i też porażki, bo no nie zawsze się wygrywa w sporcie i czasami są też gorsze momenty. Dużo się przygotowujemy do jakiegoś startu, nie wyjdzie, no i trzeba to przełknąć i trenować dalej.
I jak jechałam na trening właśnie rowerem, to w tym samym czasie do mnie zadzwonił pan Grzegorowski właśnie się z propozycją, czy bym nie chciała przejść tutaj, się uczyć, przy okazji też trenować w tym klubie, nie?
No, Patrycja Strzelczyk, jak dziś pamiętam, zadzwonił do nas prezes Pomorskiego Związku Zapaśniczego i powiedział, że jest taka zawodniczka pod Miastku, w takim małym klubie Łękinia, tak, że fajnie, byśmy ją wzięli. Ja wiedziałem, trochę się tego bałem, nie ukrywam tak naprawdę, ponieważ to ja wtedy nie miałem żadnych warunków, żeby wziąć, ale namówiłem moją kochaną mamusię, żeby ją wzięła do domu. <laughs> Tak naprawdę była jej drugą mamą, mogę tak powiedzieć. U niej spała, uczyła się w gimnazjum. No i tak się zaczęła jej przygoda, nie? Z takiej dziewczynki, która rosła, rosła, dzisiaj już też jest kobieta i mega waleczna, mega ambitna, tak samo, która już osiąga wielkie sukcesy i myślę, że wszystko co najlepsze jeszcze przed nią tak naprawdę.
Jak ciężki trening był?
No. Duszno. Za każdym razem, jak gdzieś jestem na zawodach, czy nawet na obozie, to mam stały kontakt właśnie z trenerem Adamem, który zawsze jak jest ciężko, to podnosi mnie na duchu.
Dawaj, dawaj, Kubuś, dawaj, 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 dawaj! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Wytrzymaj charakter!
Klub sportowy BLOCZEK Team był organizatorem pierwszego ogólnopolskiego turnieju dzieci i młodzików o Puchar Burmistrza Pelplina w zapasach.
W nowej hali sportowej Zespołu Kształcenia i Wychowania nr 1 w Pelplinie od rana do późnego popołudnia rywalizowali adepci zapasów w stylu wolnym. Była to pierwsza edycja ogólnopolskiego turnieju dzieci i młodzików o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Pelplin. Pomysłodawcą zawodów jest prezes klubu BLOCZEK Team Natalia Blok.
Organizatorzy dziękują Urzędowi Miasta i Gminy Pelplin za wsparcie.
No generalnie powiem szczerze, takim przełomowym momentem możemy nazwać, że był pierwszy turniej, który robiliśmy tak oficjalnie, galę zapasów, gdzie były światła, były, że tak powiem, flesze, telewizje i to był taki przełomowy moment, który napędził nas, żeby robić jeszcze więcej takich turniejów. A jeżeli chodzi o klub, to też na pewno medale. Medale Mistrzostw Świata i Europy, które zdobywały dziewczyny.
Sebastian. Przy zwycięża Piechocka Nikola.
Dla mnie najważniejszy medal, jaki zdobyłam w klubie BLOCZEK Team, no to jest medal Mistrzostw Europy srebrny oraz brązowy.
Dla mnie najważniejszymi momentami w ciągu tych 10 lat były moje medale na arenie międzynarodowej oraz remont tej sali, ponieważ teraz mamy wyśmienite warunki do trenowania.
Tak, ten medal jest naszym największym sukcesem. Osiągnęliśmy go razem, razem z trenerem i trenerami kadry.
Dzisiaj możemy powiedzieć o Szkole Zapasów Pelplińskich i ten obiekt, który kiedyś służył pięściarzom, uległ dużej degradacji. Dzisiaj żeśmy go odnowili, służy naszym zapaśnikom i nie tylko. Myślę, że taka siedziba, gdzie oni mają swoje schronienie, dom, siedzibę, jest dla nich cennym wsparciem i jak oczywiście, tak jak inne kluby, co roku wspieramy ich dotacją z budżetu miasta.
Ja nigdy nie myślałem, że to tak się potoczy. Oczywiście marzyłem o tym i chciałem tego, tak, ale że to się aż tak rozwinie do takich rozmiarów, że tak powiem, sportowych, infrastrukturalnych, to nie marzyłem, ale już dzisiaj marzę o jeszcze więcej, <laughs> a więc wszystko przede mną, przed naszym klubem. Mówię, tak naprawdę to wszystko, co się wydarzyło, to, że tutaj dzisiaj jestem, to jest piękne na tej sali. Mamy wielu zawodników, prawie 100 medali Mistrzostw Polski, 7 medali Mistrzostw Świata, Europy. Ja lubię liczby. To są sukcesy, to są piękne chwile, wszystkie medale, które zdobywali moi podopieczni, to zawsze, zawsze to są od Mistrzostw Polski do jakichkolwiek sukcesów, to są wielkie dla mnie piękne chwile.
Dzisiaj jest okazja, aby dziękować im za to, że te 10 lat to jest wspaniała droga, ale wyboista, z licznymi sukcesami, ale dla mnie największym sukcesem jest to, że ta sala ożyła, jest pełna dzieci i tu światło pali się od rana do wieczora.
No i generalnie chciałabym wszystkim podziękować za wsparcie dla naszego klubu, za zaangażowanie te dzieci, że są bardzo zaangażowane. No i tak naprawdę wszystkim dziękuję.
Chciałbym wszystkim podziękować, naprawdę, wszystkim od miasta i gminy Pelplin do powiatu tczewskiego, do samorządu wszystkich, do wszystkich osób, którzy nam pomagają, instytucji. Dziękuję wam i dzisiaj ta impreza jest właśnie po to, żeby wam wszystkim podziękować. Rodzicom, tak, zawodnikom, zawodniczkom. Bez was ten klub, to wy jesteście tym klubem, to nie tylko oczywiście jakieś małe grono osób, tylko wy wszyscy. Chciałbym wszystkim naprawdę, którzy nas wspierają, w nas wierzą i z nami są, i byli, będą, tak mam nadzieję. Dziękuję, wielkie dziękuję za to wszystko. Dzięki.